Zastanówmy się w ogóle nad, nad losem mediów w Polsce, bo jeżeli, jeżeli to jest taki trend, prawda, że jeżeli coś się rozwija, to za, za chwilę się ktoś pojawia, kto, że tak powiem, zajmuje się tym, żeby rozwijać się przestało, <laughs> prawda? Z kolei trudno rozwijać już coś więcej po tej, po tej stronie głównego nurtu, prawda, czyli tych klakierów, bo to już są w zasadzie klakierzy, którzy, którzy, którzy w, zajmują, tak, to wręcz organy rządowe.
Tak, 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 tak. Wręcz organy rządowe niektóre prawie tak.
No to teraz pytanie jest takie, jak pan ocenia w ogóle rozwój rynku mediów i papierowych, i internetowych w Polsce, no, w takiej sytuacji?
To powiem tak, że, że a mam pewne doświadczenia z czasów P R L-u, że wtedy władza miała wszystkie media mainstreamowe i z telewizją na czele i też się zachwiała i nie potrafiła. To jest to, co pan wcześniej mówi, mówił, że właśnie no, można do pewnych granic to robić, ale uważam, że zakup Rzeczpospolitej to już jest przekroczenie pewnej granicy. Mi się wydaje, że władza wpada w taką pychę, że w ogóle by chciała mieć same media, które ją kochają. I
Może to wynika z tego, że po prostu nie ma żadnych argumentów i to jest jedyny sposób na to, prawda, żeby jeszcze mieć jakąś możliwość tych ludzi oszukiwać, tak, tych na zewnątrz, tak?
jest taka teoria... Tak, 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 ale jest potem taka teoria, że teoria rozszerzania zakresu władzy, znanego politologa, socjologa, którego nazwiska nie przypomnę, że władza tak, zakres władzy poszerza tak dużo, długo jak może. Więc y, oczywiście to ją w sumie zabija potem, bo, bo tego, ale uważam, że Platforma Obywatelska straciła ten instynkt y, i, i, i dzięki Panu Bogu, że, że tak, tak to jest, że, że w pewnym momencie to y, będzie działać kontrproduktywnie w tym wszystkim. I na taki proces możemy liczyć, bo, bo niestety, właśnie jak pan wspomniał, w Stanach Obama demokratycznie jest prezydentem, ale Fox News przecież no, bez litości go atakuje cały czas.
Mhm.
U nas nie ma takich silnych na przykład grupy prawicowego, nie ma jakiejś korporacji prawicowej.
No teraz Fox też obrywa, prawda?
No teraz niestety też, tak, tak, tak. To już jest inny temat właśnie. Ale, ale, <clears throat> ale cały czas jakaś była tego, C N N zawsze demokratyczne, po drugiej stronie Fox News, e, który, który zresztą biznesowo i pod względem zasięgu przerósł C N N, które było tak jak wiadomo już za P R L-u lansowane w Polsce jako takie właśnie inteligenckie i tak dalej. U nas czegoś takiego, e, takiego nie ma, nad czym należy ubolewać. Nie znam innych rynków tych postkomunistycznych tak dobrze, ale w sumie sytuacja jest takiego monoprzekazu. Bo mówimy o Rzeczpospolitej, mówimy, uważam, że, ale nawet jak, jeżeli pomnożymy tą grupę odbiorców, no to, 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 to ciągle e, przytłaczająca większość odbiorców dostaje tą papkę oferowaną przez gazetę, T V N, et cetera, et cetera.
E, w takich...
Co, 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 co tak naprawdę wyklucza jakąś taką sensowną dyskusję, prawda, publiczną, no bo jeżeli...
No ale panie redaktorze, władza się tym nie martwi. Znaczy, <laughs> pan myśli jak dziennikarz i ja, ja też myślę, że, że to jest, to jest chore, to jest niezdrowe dla demokracji, ale władza myśli tak, że jeżeli jeszcze więcej tych fruktów będzie miała, no to władza, każdy z nas jest w jakimś sensie egoistą i myśli o swoim interesie, a nie o rozwoju demokracji, o, o preferowaniu czy, czy popularyzacji różnych nurtów i tak dalej. No jeżeli coś takiego nawet władza mówi, to są bajeczki, bo, bo generalnie władza jest zainteresowana nurtem, który sama reprezentuje.
No dobrze, no to, to powiedzmy rynek, rynek papierowy się dławi w tej chwili, się dławi sam albo jest dławiony, prawda? Natomiast co się stanie w internecie? Już były jakieś takie pomysły, zakusy, żeby jakąś tam cenzurę prewencyjną w internecie wprowadzać. Z tego się pan premier łaskawie wycofał, ale...
Ja jadąc do was usłyszałem kolejną przerażającą informację związaną z tym, z tą masakrą, morderstwem w Norwegii.
Mhm.
Jakiś chyba z A B W wypowiadał się, bo tak w biegu właśnie, jak pan wie, I, ale zatrzymałem się na moment, bo mnie aż zmroziło, że będą kontrolować internet pod kątem informacji na temat ładunków wybuchowych, bomb i tak dalej, bo takie są tendencje ogólnoeuropejskie, żeby właśnie i blokować tego typu przekazy. Jak znam władzę, to jeżeli ktoś napisze, czy ja napiszę, że pański tekst jest tekstem bombowym, to przecież może to A B W zinterpretować, że jest to jakieś hasło, które rzuca. Więc ja boję się ingerencji w internet, bo dzisiaj internet spełnia taką funkcję jak za moich młodych lat Wolna, Wolna Europa i wielu ludzi, nie tylko z mojego pokolenia, a zwłaszcza z młodszego pokolenia, mówią często tak, że oni nie oglądają telewizji, nie czytają tych głównych w internecie. A jeżeli nawet coś usłyszeli w telewizji państwowej, to natychmiast biegną do internetu, żeby sprawdzić tą informację, bo to jest wiarygodne źródło i tam można porównać różne przekazy.
Mhm.
Także to, co pan słusznie zauważył, położenie łapy na internet, o czym moim zdaniem marzą rządzący w Polsce, być może nie tylko w Polsce.
No już, już, już przecież, już przecież była taka ustawa, ten projekt ustawy przedstawił prezydencki, prawda, że w przypadku wprowadzenia stanu wyjątkowego jest blokada na internecie natychmiast, tak?
Tak, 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 tak. A proszę zauważyć, że mainstreamowi dziennikarze, a więc Lis, Żakowski, wtórują władzy, że, że po prostu chamstwo, wulgaryzmy, które pojawiają się w internecie, ja już nie będę mówił, że ja, ja tak specjalnie tego nie dostrzegam, nie, nie, nie czytam wszystkich wpisów. Poza tym uważam, że w starożytnym Rzymie pisano, pisano na, na murach, potem były graffiti, gdzie pisano brzydkie słowa na H i tak dalej. No teraz jest internet i, i to jest częścią demokracji, z tym się trzeba pogodzić. Więc ci mainstreamowi dziennikarze wdzięcznie wtórują władzy, żeby właśnie jakąś kontrolę czy jakieś sita wprowadzać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No tak, tak, tak. Oni z jednej strony, z jednej strony zamykali się w klatkach, pamiętamy taką historię, Ale z drugiej strony, jak pod Pałacem Prezydenckim został pobity dziennikarz, to była cisza w mediach, prawda?
Cisza w mediach, tak, oprócz paru, paru miejsc, gdzie można było o tym...
Ale to był, ale to był dziennikarz nie tych mediów.
Dokładnie, nie tych mediów i, i, i to nie był niepoprawnie polityczny, więc...